A, fajne, fajne.
Fajne, fajne.
Fajne, bo proste.
Fajne, bo proste.
Patrzcie, ile oni alkoholu piją. Once again, they killed your father?
Yeah, maybe the general.
Politics, yeah? It's all about politics.
Yeah, politics.
Tutaj wszystkie te kraje dookoła mają taką nie za ciekawą historię polityczną. Tutaj był zamach stanu nieudany chyba w 2001, 2021 roku, ale niestety osoby, które są tutaj blisko rządu, mają się najlepiej. Siemanko, witam w drugim odcinku z Gwinei Bissau. Dzisiaj jadę do stolicy, czyli do Bissau. Mam jakieś 100 km do przejechania, trochę ponad. Niby mało, natomiast drogi są bardzo niskiej jakości, a ja będę się poruszał autostopem. Nie wiem, co się uda złapać, może jakiegoś stopa, może motorkiem. Tam jest jakiś bus, zapytamy, gdzie państwo jadą. Jestem teraz na checkpoincie policyjnym. Chciałem tutaj łapać stopa, ale pani powiedziała, że sama mi złapie. Pani policjantka, no nie będę jej nagrywał, bo to nie jest do końca legalne. Oni na tych checkpointach wszystkie auta zatrzymują, to jest bardzo na moją rękę. No i tutaj udaje mi się znaleźć stopa, a właściwie policja robi to za mnie i mam okazję przejechać się tymi legendarnymi bisalskimi drogami. To było trochę ponad 100 km, 3,5 godziny jechaliśmy. Tutaj się znajduje rondo, tam droga prowadzi na stolicę, a my idziemy tutaj. Jak się teraz będę poruszał po Afryce, to myślę, że tak 2-3 godzinki dziennie autostopu maksymalnie. Więcej nie dam rady, nie przy tych drogach. Gościu cały czas idzie, gada do mnie. Nie wiadomo, nie, on cały czas gada. Nie no, widzicie go? <laughs> O co chodzi? Ogólnie to stolica Gwinei Bissau znana była z tego, że handlowała inżynierami. Takie porty znajdowały się w wielu miejscach tutaj w Afryce Zachodniej, między innymi na Wybrzeżu Kości Słoniowej, w Ganie, w Senegalu. Patrzcie, jaka piękna termitiera rośnie sobie przy ogródku czyimś. A ci co odwalają? O co tu chodzi? Jakiś, nie wiem, ślub czy coś? Ale ludzi! <laughs> Chyba jakiś ślub! Nie, nie wiem, nie wiem. Szukam sobie coś do jedzenia. Tutaj widzę same takie diety pudełkowe, street foody są. Ja to szukam czegoś bardziej treściwego. Szczerze to trochę mnie to wpienia, że to nie jest tak łatwo znaleźć jedzenie tutaj, takie obiadowe. Jak podróżujecie po Azji, to nie ma problemu, żeby jakąś kanciapę znaleźć z jedzeniem, ale tutaj nie tak łatwo. Minąłem już 3 bary, żadnej restauracji. Nigdzie nie było jedzenia. Bardzo mnie to zaskoczyło w Gwinei Bissau, ile tutaj jest alkoholu, jak powszechne to jest picie, jaki dostęp jest do tego. Proszę bardzo, restauracja, bar. Wpadamy. Nie podoba mi się to. Powiedzieli mi jakieś 10-12 zł za kurczaka i ryż. W innych miejscach płaciłem 5-6 zł.
Widzę, że trafiłem na jeszcze większe zadupie niż wczoraj. Fajnie, podoba mi się to. Nie ma tu nigdzie jedzenia, wpierniczam taką bułkę z czekoladą. No nie jest to za smaczne, ani za zdrowe, ale kalorie się liczą. Mam na tej wiosce kontakt do jednego gościa, który jest nauczycielem angielskiego. Napisałem mu przez wczoraj na WhatsAppie, czy mogę wpaść. Mówi, że spoko. To jest właśnie tutaj. On mi nie odpisuje. Ostatnio był aktywny o 2 w nocy na WhatsAppie. Dzwoniłem też, ale zobaczymy. Patrzcie na to, jaka familia. Hello, hello. Taty nie ma w domu, ale dzieciaki się rządzą. Co, ile one mają lat? W Polsce to by opieka zabrała, a tutaj co? To jest Afryczka. Sobie radzą, patrzcie. Obiad ugotowany, a normalnie ten, żarcie robią. Hello, hello. <laughs> Dobra, ja nie mam kredytów, ale załatwiłem tutaj od ziomali. Zadzwoniłem, miejscówka zatwierdzona. Co tam, świnka? Nie uciekaj, jesteś tutaj święta, jesteś chroniona. Ale ona o tym nie wie. Dobra, ja się tu walnę namiotem gdzieś. No zobaczcie na te dzieci, jakie zaradne. Obiad sobie zrobiły. No ile one mogą mieć lat? Tutaj dziewczynka ma 12 lat, ta obok ma 10. I co, obiad zrobiony? Chłopaki też tutaj wcinają, dziewczynki. W Polsce to opieka społeczna by się zainteresowała, a tutaj co? Nie ma problemu, patrzcie, jaka zaradność. Ja tutaj, wiecie, posprzątam od kup, no i namiot tu rozkładam. Szefie, co tam dzisiaj gotujemy? A co to, chili? Robią mi test włosów, <laughs> test jakości. Ta ma 12, nielegalno. Znaczy nie tutaj. <laughs> Bela, bela. Brother. Yeah, okej.
Riz, riz.
Wow, ale dywanik. To są doczepy tutaj, to się nie liczy. Nie, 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 nikogo tutaj nie zmuszamy. Test jakości. Brudka. <laughs> Jak to moje włosy wyglądają? Dobrze? No nieźle. Czarno na białym. Ale wpiernicza. Jaka zadowolona. <laughs> O, spokojnie, spokojnie. <laughs> A, smaczne, smaczne, ale jedzie. Dawaj, dawaj. A, włosy mi tutaj dotykają. Jak jakość włosów? A, fajne, fajne.
Fajne, fajne.
Fajne, bo proste.
Fajne, bapa.
Kurczę, młodzi to mnie tam zajadą, naprawdę. Tyle ich tam jest, taka rodzina wielka. Tutaj się chodzi po takim najgorszym pyle, bo nawet nie jest piasek, z każdym krokiem dookoła taki, taki pył idzie. Ja tu z dziewczynami idę. Nie wiem, gdzie mnie prowadzą. Hello? Uuu. What is this? Dobrze, dziewczyny, prowadźcie. One są najstarsze z tej rodzinki. Teraz rządzi tam chyba jakiś dziewięciolatek. Siemka, byczki. Co tam? Co dzisiaj było jedzone na obiad? Jakaś trawa? Tutaj widzę młode towarzycho z piwerkami w ręce. Nie no, dziewczynom nie kupię. Za młode są. Patrzcie, ile oni alkoholu piją.
Co to w ogóle jest? A tutaj rzeka sobie płynie. Niby coś się porusza ta woda, ale raczej nie będę ryzykował kąpielem tutaj, żeby tak sobie nogi umyć. Wiecie, no jak woda stoi, to bakterie się pojawiają. A tutaj w Afryce wszystko jest razy 10 albo razy 100. Można nie wyjść z takiej wody. I co? Dzieciaki zostały same na godzinkę. Dały sobie radę. Nikt nie umarł. Chodź tu, koza. Żryj to. No. Przyjechał Paul. Powiedział mi, że żyje tutaj na spółę ze swoim bratem, więc to nie są wszystko jego dzieci. Jeżeli chodzi o języki w Gwinei-Bissau, to pierwszorzędnie mówi się po kreolsku, później się dzieci uczą portugalskiego w szkole, no a jako drugi język w szkole mają język angielski. Zdecydowanie moja ulubiona... Jejku, czemu oni kurczaka biją? Moja ulubiona pora w Afryce, kiedy robi się ciemno, temperaturka spada, można sobie pochillować.
O, witam ślicznie z Gwineo-Bissauskiej wsi. Kurczaki mnie dzisiaj skutecznie budziły z rana i świnie też. Półtora miesiąca w Afryce, trochę ponad. Tak wygląda moja opalenizna.
Witam w stolicy. Ogólnie to Paul powiedział mi, że możemy tu przyjechać motorkiem, ale potem się zorientował, że nie ma dwóch kasków, a podobno dostalibyśmy mandat za to, że ja nie mam kasku. Tak jak widać, jazda, jak ci ziomale tam jadą, jest już całkowicie bezpieczna, ale na motorku bez kasku? Nie, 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 no trzeba karę zapłacić. Słuchajcie, w taki sposób wygląda centrum Gwinei-Bissau. Nie wiem, co tutaj mam nagrywać, nie mam pojęcia. Jak widzicie, nic wielkiego tutaj nie ma, wiele się nie dzieje. Wygląda na to, że to jest jedno z głównych rond w centrum miasta. Tu się znajduje tylko jakiś bank, Orange, Hotel Imperial. Miasto takie lekko kontrastowe. Tutaj się znajduje hotel pięciogwiazdkowy. Wiecie, noc pewnie za 500 zł. A tutaj już taka ulica. Gwinea-Bissau to jest była kolonia portugalska, więc styl trochę jest zachowany. Zawsze mnie tutaj będą zadziwiać te języki w Afryce, ponieważ tutaj językiem urzędowym jest język portugalski, ale wszyscy ludzie mówią po kreolsku. Więc takie dziecko jak się rodzi, to cała rodzina mówi po kreolsku, potem idzie do szkoły, musi się od zera nauczyć języka portugalskiego. No i nie jest to taki hop siup, żeby nauczyć się nowego języka. Te dzieci marnują tam 2-3 lata, żeby cokolwiek móc powiedzieć. No i dopiero potem zaczynają uczyć się jakiejś matematyki, chemii, innych takich przedmiotów. Jakbyście chcieli poznać zarobki tutaj w Gwinei-Bissau, w stolicy, to 100 tysięcy franków na miesiąc to są dobre pieniądze. 50 tysięcy to są takie średnie, no ale niektórzy ludzie zarabiają jedyne 25 tysięcy. Chodzę już jakąś godzinę po tej stolicy. No sami widzicie, jak to wygląda. Przejdę się jeszcze chwilę, może ktoś ciekawy mnie zaczepi. A jak nie, to wracam na chatę. Nie ma co.
Akcja jest teraz taka, że muszę znaleźć busa z nazwą mojej miejscowości. O właśnie! Bisalanka. Hello, hello! Bisalanka! Goście mi pokazuje, że mam czerwone. No nie wiem, czy mogę przejść, czy nie. Inni przechodzą? Chyba przechodzą. Dobra, co ja się będę pieścił. Wkraczamy tutaj na targ. Nie wiem za bardzo, gdzie ten bus pojechał. A jak widzicie, jest ich tutaj dużo. Transport w Afryce może jest upierdliwy, ale jakoś działa. Ogarnijcie, ile tutaj jeździ taksówek. Wszystko to niebieskie to są taksówki, a niebiesko-żółte to są busy. Szukam teraz nazwy Bisalanka. No i wskakuję. A kurde, nie uciekaj! <laughs> Dobra. Hello, hello, hello. Yeah, Bisalanka. Ziomalom chyba nie starczyło paliwka. Hello, hello. W centrum się przewijało kilka nacji, poza Bisauczykami oczywiście. Pierwsze miejsce bez zaskoczenia, czyli Chińczycy. Białych też trochę widziałem, prawdopodobnie z Portugalii. I co mnie zaskoczyło, to byli tam też Brazylijczycy. Oni mają ten sam język, więc się dogadają, ale co oni tu robią? Nie wiem. Zbliża się jedzenie, zbliża się cała rodzinka. A, patrzcie, jak czekają. Aż coś spadnie. Hello! Hola! <laughs> Hello, Ola! My name is Olaf. Zaczepił mnie jakiś ziomek, w ogóle po rosyjsku mówi, studiował w Moskwie. Nie wiem, idziemy nad wodę. You sell it on a beach, yeah?
Yes.
Okay, the lemon.
Okay.
Yeah, it smells very, very fresh.
Mm-hmm. Very fresh.
<laughs> Yeah.
It's nice for joy.
Ojojoj. Polowanko. What's your name?
Edison.
Edison.
Yeah.
Edison, is it difficult to get visa to Europe, to Russia?
For me.
Yeah.
No, it's not difficult because no, because when I finish my study, I come, I don't have no any process criminal.
Not difficult. Mm-hmm.
I study, I take my diploma, I come. I can go back anytime. I'm married there. I have my woman there with my son, with Russia girl.
Really? In Russia?
In Russia, Moscow.
In Moscow, yeah?
You see? But I come here, I have to kill my father here, that's the politician.
Wait, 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 wait. They killed your father?
Yeah, maybe the general.
Here in Bissau.
2004. When I'm Russia is killing here. The big man here. In Bissau, but never.
Politics, yeah? It's all about politics.
Yeah, politics.
Razem z Edisonem spędziliśmy jeszcze trochę czasu razem. Opowiedział mi on więcej o swojej rodzinie, ale w tym temacie musiałem uszanować jego prywatność.
Siemanko. Witam w kolejny dzień. Nie wyspałem się dzisiaj. Nie wyspałem. A kogut to już piało czwartej nad ranem. Ten kogut i inne koguty w okolicy.
Jadę dzisiaj gdzieś dalej, do jakiejś wioski, zobaczymy, czy dotrę, nie wiem. Poszukam jakiegoś noclegu. No, taki jest plan na dzisiaj. No, życzę smacznego, dzieciaki. A, kury już czekają na resztki, co to będzie, co to będzie. A tutaj są chyba bażanty, tak to się nazywa. Bardzo dostojne. Podobno są o wiele, o wiele silniejsze niż kurczaki. A, świnka, chodź tu. Świniak chyba też liczy na jakieś żarło. Ale on jest ostatni w kolejce. Dobra, idę dalej. To, co tam w tle słyszycie, to jest jakiś ksiądz. Nie wiem, co tam jest. Jakieś śpiewy mają, wielbienie Boga. Bo tutaj, jak się okazuje, głównie są katolicy. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że dalej to będzie. Wiem, że chyba Sierra Leone czy Liberia. Liberia na pewno już są katolicy. Ale rzeczywiście to by było trochę dziwne, gdyby muzułmanie pili tyle alkoholu. Wczoraj z Paulem odwiedziliśmy jego znajomych. Było to dla mnie zbawienne, bo oni mieli dostęp do prądu. Paul niestety nie ma. Wszystko, co ładuje, to ładuje w szkole, w której też pracuje. Ma też panele słoneczne, ale to wystarcza tylko na światło. Pytałem się go jeszcze o tego ziomka z Moskwy. Mówił, że rzeczywiście jego ojciec był oficerem jakimś wysoko postawionym tutaj. No i niestety go zamordowali. Tutaj wszystkie te kraje dookoła mają taką nie za ciekawą historię polityczną. Wiecie, jakieś takie przejmowanie władzy siłą, te sprawy, zamachy stanu. Tutaj był zamach stanu nieudany chyba w 2001, 2021 roku. Hi! No i ci politycy tutaj kradną jak mogą. Wczoraj się Paul pokłócił z tym kolegą jednym. <laughs> Nie wiem, o co poszło, bo nie rozumiem. Ale niestety osoby, które są tutaj blisko rządu, mają się najlepiej. Rano trzeba wcisnąć bagietę. Tutaj u pani kupuje. Tak to wygląda street food.
Kurczę no, ten smak nigdy mi się nie znudzi.
Jest chyba mój busik. Spróbuję się dogadać, bo tak w połowie drogi się zatrzymuję. No nie chcę płacić całej sumy. Oj, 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 byłem świadkiem łapóweczki dla policjantów w postaci kilku litrów wody. Mam nadzieję, że kierowca zapłacił na koszt firmy.
A więc ja za niedługo opuszczam teren stolicy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, to bardzo pomaga i widzimy się za niedługo. Do zobaczenia.